Ojejku. Leży jak głupia. Widzicie to? Ja nie wiążę przed zimą. Nie wiążę. Ja wiążę dlatego, że ja to wykopię. Ja to już wykopię. Mam tego dosyć. No zobaczcie, jak to wszystko leży. No nic się tu nie da. Luluś. Nic się tu nie da.
Luluchna, wiem, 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 chcesz się bawić. Więc wszystkie wiążę i sukcesywnie będę wykopywać trawę po trawie, rozdzielać i nasadzać na nowe miejsce. A co tu będzie? Zaraz wam powiem. Kochani, to proso ogarnęło wszystko. Wszystkie krzaczki, które tutaj były, lawendy, są w takim stanie, czyli są zagłuszone, po prostu zagniecione. I to proso idzie wek. Nie dam rady już dłużej z nim walczyć. Co jesień już po prostu wygląda tak, że leży. Leży. Poza tym się tak rozrosło, że tu lawenda już nawet nie ma racji bytu. A pierwsze 2 lata pięknie tu lawenda rosła, kwitła i to proso wszystko zagłuszyło. I te wielkie miskanty wszystkie też idą stąd wek, ponieważ zagłuszają. Tutaj takie piękne kulki miałam, tujki, tujki, kulki. I z tej strony już gdzieniegdzie są też tak pozagłuszane, że już takie malutkie są, nie rosną w ogóle. Więc wszystko będę wiązać po kolei i właśnie po kolei będę to wykopywać, dzielić na mniejsze karpy i na nowe miejsca sadzić, ponieważ nie wywalę żadnej małej roślinki u mnie nie wyrzucam, żadnej, więc wszystko, całe karpy będę usuwać i dzielić szpadlem na 4 części, docelowo w inne miejsca. A co tu powstanie? Na pewno powstanie nowa rabata, całkiem nowa. Zostaną tujki.
Więc to zostaje, a resztę idzie wek. Będę to robiła etapami, bo nie jestem w stanie wykopać tego wszystkiego naraz, tylko cały październik i listopad sukcesywnie będę to wiązać teraz, wykopywać i nasadzać. Chcę posadzić klony szczepione, czerwone, które też tam posadziłam przy siatce. Nie jest widoczny teraz, ale zaraz Wam pokażę. O, takie klony będą tutaj właśnie. Tam stworzyłam taką rabatkę antysąsiadową. Więc działam, działam, działam. <laughs> Cała mokra jestem. A! Cała mokra, ale powiązałam. <laughs> Powiązałam moje trawy. Wrzucę zaraz sweter do prania. A właściwie już jest wyprany. <laughs> Ale u nas pada, słuchajcie, od kilku dni. Wreszcie pada, słuchajcie, wreszcie pada. I to jest właśnie to. Dlaczego tą grządkę teraz robię trawiastą? Dlaczego? Bo łatwiej by było zrobić to wiosną. Ściąć trawy, by było ładnie widocznie, gdzie karpa jest, początek, gdzie kończy się i wszystko by było ok. Tylko, moi kochani, tu w centralnej Polsce, właściwie w moim tutaj tym rejonie, bo ostatnio te burze, nawałnice, wszystko nas ominęło. My nie mieliśmy deszczu. My mamy tak sucho, że jak kopię teraz, kilka dni już pada i kopię, to dopiero 20 centymetrów jest wilgotna ziemia, a reszta to jest popiół, jest tak sucho. My mamy od wiosny do całe lato, do końca lata, co rok już od jakiegoś czasu bardzo suche miesiące. Więc już się nauczyłam, że jak wiosną cokolwiek sadzę i nie będę tego podlewać, to 90% usycha. Przy takiej wielkiej rabacie, przy tylu trawach, bo to będzie jak podzielę te trawy wszystkie na 4 części, to będzie około 100. Nie jestem w stanie tego podlać wszystkiego. Nie jestem w stanie, bo ja posadzę to w różnych częściach tego siedliska naszego. Ja mam tyle obowiązków, tyle pracy od wiosny, że nie jestem w stanie latać z wężem i podlewać każdą trawkę.
Więc ten czas jesienny jest już przeze mnie wypróbowany najlepszym czasem na przesadzanie, na rozmnażanie, ponieważ właśnie jest mokry, jest deszczowy. I teraz jak ja podzielę te karpy, posadzę do ziemi, nawet nie muszę podlewać, bo ziemia jest wilgotna, to przez tą całą jesień, przez tą całą mokrą zimę do wiosny one ładnie się już ukorzenią, ten deszczyk je tam zespoi korzenie z ziemią. Ziemia się obklei ładnie i przytuli się do tych korzonków i będzie roślinka wtedy już miała ten początek najgorszy za sobą. I takie właśnie te nasadzenia najczęściej robię właśnie jesienią. Staram się nie sadzić nic z wiosną, jak już muszę, to sadzę wiosną, na przykład w donicach, ale to podlewam je. Ale w innych takich częściach ogrodu, gdzie na pewno zapomnę o tym albo w ogóle nie mam czasu, to moi kochani, to nie jest to szansa na to, żeby to przetrwało. Więc teraz to mi dużo dłużej zajmie, ale z większą gwarancją, że wszystko się przyjmie. Więc ja zachęcam czasami do zmieniania całej aranżacji rabaty, bo rośliny faktycznie wybujały do takiego stopnia, że są za duże na tą rabatę, wykładają się jak szalone, nie sprawdzają się w tej rabacie i nie robią dobrego wrażenia. A ta rabata jest jak gdyby taka na pierwszym planie. Ona prowadzi nas do domu. Ona musi być ładna. Może być taka wychechłana, taka wylana na tą drogę. No kiedyś ta droga będzie też ładna, też na wszystko, wszystko, wszystko przyjdzie czas, ale jak sobie teraz właśnie już podzielę te kępki wszystkie, ponasadzam nowe nasadzenia, to za kilka lat już będę zadowolona, będę mogła sobie usiąść <laughs> i patrzeć na tą rabatę bez stresu, bez nerwów, że mi się nie podoba. Jeśli coś Wam nie podoba, to zmieńcie to. Zawsze jest czas. Dajcie sobie więcej czasu na to, żeby zmieniać taką rabatę. Ja to jestem szalona, więc ja to zrobię teraz zacznę, to w listopadzie skończę. <laughs> Do mrozów można sadzić, przesadzać, wszystko robić. Więc myślę, że nowe nasadzenie pokażę Wam w listopadzie. A tymczasem, kochani, idziemy do pracowni. Pokażę Wam coś fajnego, bo teraz jest właśnie czas na to, żeby więcej siedzieć w pracowni i tworzyć dla Was fajne dzieła. Chodźcie!
No i witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Jestem ulizana, bo cały czas w czapce chodzę, więc tak się głowa ten odgniata. Moi kochani, co dziś dla Was przygotowałam? Zabetonowałam takie oto gałęzie w takim wazonie, w kładzie, więc jest ciężkie. Dokręciłam styropian drutem, także jest też stabilnie i jeszcze tutaj sobie trochę zakleję naklejem na gorąco. A co dzisiaj robię? Piękny bukiet z takimi oto kallami. Muszę powyciągać te plastiki. Kalle chcę upiąć tutaj na górze w tych oto moich gałęziach leszczyny karbowanej i do tego zrobić piękną cieniowaną kulę. Dzisiaj w ofercie właśnie dla Was bukiet cieniowany na pomnik z kallami. Myślę, że pięknie wyjdzie, taki trochę minimalistyczny, z takimi oto pięknymi kallami tutaj pięknie wijącymi się, a taki zestaw kolorów oczywiście mój ulubiony, widzicie to? Więc taki zestaw kolorystyczny na mój wazon. I oto te kalle. Więc dzisiaj właśnie tworzymy piękny wazon. Czasami wystarczy taki właśnie piękny wazon gdzieś z boku pomnika, czy w środku pomnika postawić i to robi jak taka wisienka na torcie, a resztę możemy sobie jakiś wianuszek czy piękne znicze poukładać i nie mamy takiego bałaganu na pomniku. Więc ja działam z wazonem. Zapraszam do działania, do tworzenia. Najpierw upinam moje kalle. Mam upięte kalle, moi kochani, i teraz robię piękną kulę cieniowaną.
Posypię jeszcze troszeczkę hortensją, żeby ładnie pocieniować. Zobaczcie, moi kochani, tak wygląda mój wazon cieniowany skalami. Więc na dzień dzisiejszy to już wszystko. Bardzo dziękuję za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. Widzimy się w kolejnej realizacji. Idę robić zbliżenie. Do zobaczenia. Pa!